Dzień dobry. Słuchajcie, zadamy pytanie. Kiedy on się odezwie? Ale tak, dziewczyny i chłopaki. On, ona się odezwie, twoja osoba. Rozstanie takie z głową, jeżeli wiesz, że to jest definitywne, bo na przykład ci ktoś, że tak powiem, poblokował wszędzie, nie chce z tobą mieć nic wspólnego, ewentualnie ty z nim nie chcesz mieć nic wspólnego, a tak jeszcze coś tam sobie czekasz i no na jego ruch. To są takie jakby pytania dla takich par, które są pokłócone i czujesz jeszcze tą więź i ja wam tak powiem, że takie rozstania to góra do pół roku, bo mnie karty potem słabo wyłapują, że tak powiem, energię. Zrobimy na y, trzy grupy. Zrobimy tak. Pierwsza grupa, ale zrobimy po trzy karty. Trzecia karta wynikowa. Yy, będzie, kiedy on się odezwie i w ogóle czytam wszystko to, co widzę. Druga grupa. I trzecia grupa. No dobra. Pierwsza, druga, trzecia grupa. Zatrzymujemy filmik, wybieramy. Lecimy pierwszą grupę, zobaczymy, co ja tam zobaczę. Odezwie się na pewno, to jest karta es em esów, em em esów. Jeżeli masz takie jakieś sny, takie, znaczy z nim w ogóle, takie myśli uporczywe, natarczywe, to to jest to. Ale to jest romansowo, dziewczyny. To jest karta reaktywacji związku, z tym, że no tutaj są opcje u faceta, czyli możesz być opcją kochanką, ewentualnie mogą wchodzić dwie kobiety, że tak powiem, w grę. Dziewczyny, to jest, to jest osiem dni, to jest w raku, to jest rak. Trzecia karta jest jakby wynikowa, ale tu już widzę, że tu będzie szybko, bo zobaczcie, tutaj ten rydwan pędzi, konie pędzą, strzały są w ruchu. I trzecia grupa jest, to też jest karta, to jest rycerz pentaklowy, to jest karta gońca, taki jest, że tak powiem, jak listonosz. Ta karta mi, wszystkie te karty mi mówią, że on się odezwie. I teraz tak, jak ja to widzę, bo ja to czytam jakby całościowo. Tu mi się jakby, znaczy tak, tutaj już on jakby konik coś do ciebie wyciąga, tutaj by chciał jakieś rozmowy. Konik tutaj jakby ruszył nóżką. Mnie giermki pokazują jedenaście i tak, gdyby były buławy, to by było jedenaście dni, tutaj bardziej jedenaście tygodni, aczkolwiek z tymi kartami To będzie szybciej. To znaczy tak, on już bardzo jakby, że tak powiem, się rwie do ciebie, tylko tak, albo mu głupio, bo nie wie jak zagadać, nie wie z czym do ciebie wyjść, bo mogłaś na przykład, gdybyś go ty pogoniła bardzo, um, albo on coś na, na, na roz, Boże, nabroił, na rozbrajał, co ja mówię, nabroił, to jakby on już do ciebie idzie, on już myśli, tu się odezwie, tylko jedenaście tygodni, to jest dwa i pół miesiąca. Ja bym powiedziała, że szybciej z tymi kartami. Ale się odezwie dziewczyna. Czas stulecie, od razu mówię wam, trudno ustalić. W ogóle to jest luty, marzec, ale to nie, to tu, tu będzie się coś pokazywało w takich miesiącach jakby letnich, widzicie? Tu są jakieś może sianokosy czy coś, tu pod lasem, tutaj szybko, woda, słoneczko. Do dwóch i pół miesięcy. Dobra, druga grupa. Świat to jest koniec, karta końca, świat, karta internetu. No pięć mieczy to dziewczyny to jest deptanie. To jest tak, to jest nie. Pewne rzeczy masz za sobą. O, wiecie co, nie. On tutaj wyczekuje na kontakt z twojej strony. Tu mi się pokazuje, że byłaś jego kochanką, ale on cię podeptał. Tu wychodzą kłamczuchy, oszuści, ktoś, kto wycofuje się z wcześniej ustalonych zasad. Po prostu na przykład dogadaliście się na coś i on, i on, że tak powiem, no, kłam, kłamczuchy wychodzą. Ja bym powiedziała tak, wypatrujecie, ale tutaj mi się nie pokazuje w ogóle kontakt. Ja bym powiedziała, że słaby. Bo tak, może być tak, że on już ma inną opcję, już za kimś innym patrzy. Bardziej tutaj myśli o tym, jak z ciebie zrobić opcję, albo czy ty masz kogoś, ewentualnie czy jemu by się opłacało do ciebie odezwać. Ale gdyby tu był jakiś kontakt, no dziewięć buław to jest może dziewięć dni, no nie? Co dla niektórych może być tak, że on się odezwie, ale tutaj dziewczyny na wiele nie licz. Tu jest jakiś tam układ, nieszczery facet, który jest tam w takiej swojej norce, gdzie on się barykaduje przed tobą. Jeżeli, jeżeli już, to tam nie wiem, tutaj by było ewentualnie jakiś kontakt internetowy, jakiś es em esik, ewentualnie na WhatsAppku coś tam napisze i, i prawdopodobnie się zghostuje. Ja tutaj takie coś widzę. Teraz tak, trzecia grupa. Dziewięć kielichów, no to już jest, proszę bardzo, karta bawidanka, romansowo, ale to jest karta masek, on ma maski. Jeżeli by było tak, że on się zacznie odzywa, tu już odezwie się, już widzę. I tu jest nie, ale słuchajcie, co ja tu widzę? To jest w rybach. Eee, Ja bym powiedziała tak, tu co innego, tu jest inne przesłanie. On się odezwie. Eee, może być tak, że jeżeli był między wami koniec, ale tak oporowo poszło, że was z butów, że tak powiem, wyrwało, to on tutaj będzie próbował się pogodzić, ale dziewczyny, to jest niecierpliwe w tej części ciała, którą teraz pokazuję. E, przyklejona japa do twarzy, maska. E, tutaj nie wiesz, czy on cię kocha, czy nie kocha. On ci będzie mówił, że on cię kocha. To jest karta egoisty. E, jeżeli ty... Um, um, znaczy jest kwiatka na kwiatek w ogóle. Jeżeli ty e, nawet byś chciała jakiś taki romansik, ale normalny, taki stały, kulturalny, no to nie z nim. E, odezwać się odezwie. E, tu mi ryby się pokazują. E, powiedziałabym, że wcześniej, ale wiecie co, po prostu tu się pokazuje, że nic z tego nie będzie. Bardziej tak, takie ostrzeżenie, że jaki był zakłamany, taki jest, żebyś się zastanowiła. Czy nawet nad takim, bo romanse romansami, nawet jakieś tam układy układem, ale jeżeli ktoś sobie, że tak powiem, jaja robi i na przykład nie ma ci, właśnie mówię teraz do tego rozkładu, nie ma ci odwagi powiedzieć, kurde, a poszukałbym sobie nawet kogoś innego, albo coś mi nie pasuje, albo nawet teraz, że nie mam czasu, odłóżmy to, albo chcę przemyśleć, cokolwiek. E, tylko gdzieś tam zniknie i jakby za potrzebą do ciebie przychodzi, jak na przykład go, nie wiem, inna kobieta pogoni, e, albo mu tam z jakąś nie wyjdzie e, i po prostu on ma potrzebę, bo to są potrzeby fizjologiczne. Kto jest, kto ma mnie zrozumieć, to mnie rozumie. E, to nie jest układ, to nie jest romans, tylko to jest wykorzystywanie, zakłamany egoista i to jest bezczelne, chamskie i to trzeba piętnować. I nie dawać się dziewczyny i chłopaki. Pozdrawiam.